Cześć, dzień dobry kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj kochani podrapiemy sobie miksa za 30 zł. Mam dwie zdrapki po 10 zł, płynne złoto Paradiso i dwie za 5 zł, wznowienie superlinii i gwiazdkę z nieba. Paradiso oczywiście sobie naddrapałam, linię zostawiłam, drapiemy sobie w całości. Zaczniemy od gwiazdki z nieba z numerkiem 15. Szukamy wygrywających liczb i gwiazdeczki. Gwiazdeczka mile widziana. Także sprawdzamy, co zdrapka dla nas przygotowała. Szukać będziemy 4, 7, 8 i 24. Także tak niziutko. Zobaczymy. Mamy 28, 23, 26, 35 i 6, także no niestety nic nie mamy. Dalej 22, 27, 9, 3 i na koniec, kochani, pod fali oboków wpada gwiazdeczka, a pod gwiazdką mamy 5 zł. No ale zawsze to 5 zł. Kontrolne C, tak jest, wszystko się zgadza, także zdrapeczka się wróciła. No i super. Teraz może na przemian zrobimy sobie płynne złoto. Mam z numerkiem pierwszym. No i szukamy worka złota lub wygrywających liczb. A szukać tutaj będziemy 35, 11, 1, 24 i 21. No warstwa straszna, ale może jakoś to pójdzie. No i sprawdzamy. Zaczynamy obokiem, także nie zapowiada się dobrze. Oho, kolejny. Dalej mamy 8, 33 nie ma i 27 nie ma. W porządku, sprawdzamy dalej. 25, no to obok. 32, 18, 23 i 31. Kolejna fala oboków. Zobaczymy, czy po tej fali też przyjdzie wygrana, jak gwiazdce z nieba. Byłoby miło. Dalej mamy 3, 22, 26, 19 i 17, także pusto. No i ostatni rządek, który został do sprawdzenia. 28, 38, 5, 14 i kończymy siódemeczką, także zdrapka pusta. Pomęczyliśmy się na darmo, no ale zdarza się, bywa i tak. W porządku, no to teraz super linię z numerkiem 8. No i tu postaram się przyspieszyć, żeby wiecie, odcinek nie trwał za długo. Chociaż ja mam relaks, jak drapię zdrapki, dla mnie to mogłoby się nie kończyć. No ale sprawdzamy, szukamy kości. Mamy jedne i tu mamy na dole. Raz i dwa. W porządku. Kolejny symbol, którego szukamy, to wiatrak. Tu jest wiatrak. I sprawdzamy, sprawdzamy. I na samym dole jeszcze mamy wiatrak. Ok. Dalej. Może po dwa symbole mamy krabik i popcorn. Krabik i popcorn. No to zobaczcie, już tu blisko linii. Jeszcze dzwonek. Jeszcze dzwonek i będzie linia. Mamy krabik. Tutaj kolejny. I jeszcze mamy go tutaj. I tutaj. I wysyp krabów. Ok. I jeszcze popcornik na dole. No i w porządku. Ważne, że coś wpada. Kolejne symbole to okulary i gwiazdeczka. Okulary i gwiazdka. I sprawdzamy. Gwiazdeczkę mamy tutaj.
Tu mamy okularki. I na dole mamy i gwiazdę, i okulary. Jak zaczęłam dla Was nagrywać, kochani, to świeciło takie piękne słońce. A teraz momentalnie zaszło i zrobiło się strasznie ciemno. Nie wiem, czy to na nagraniu też będziecie widzieć. Teraz szukamy księżyc i klucz. Księżyc mamy. Kolejny. Księżyc i klucz. I tu na dole jeszcze księżyc. Ok, mamy to. Kolejne symbole. To moneta i parasol. Monetka i parasol. I sprawdzamy. O, zobaczcie, jeszcze okularki pominięte. Moneta i parasol. I sprawdzamy. Moneta i parasol. O, zobaczcie, jeszcze księżyc. No tak to jest. Skupiłam się na gadaniu i zaczęłam pomijać symbole. Moneta i parasol. No i co? Mamy coś czy nie? Krzycz się głośno, ale ja tu chyba nic nie widzę. Także dalej. Diament i klapki. Diamencik i klapki. Ok, klapki mamy. Klapki są. Czy diamenty? Tak, jeszcze tutaj diamencik. Ok. No, jak coś pogubię, to wiecie, na pewno się znajdzie. Dalej szukamy słonia i słoneczka. Mamy słoneczko. Tu jest słonik ze słoneczkiem. Tu mamy słońce. I tu mamy słońce. Ok, no wszędzie nas blokują. Dalej szukamy, kochani, motylka i kwiata. Także motyl i kwiat, kolejne symbole. Tu jest motylek. I na dole kwiatuszek. No i ostatnie symbole do końca. Szukać będziemy teraz podkowy i roweru. Podkowa i rower. Rower jest tutaj. Rower, rower i podkowa. Kolejny rower. Tutaj rower z podkową. I na dole podkowa.
I co dalej, kochani? Dalej mamy łódź i arbuz. Łódź i arbuz. Dobra, tu mamy arbuza, tu jest arbuz. I łodzi chyba brak. No i kończymy. Szukamy balonów i ptaszka. Balony są. Ptaszek jest, ale jesteśmy poblokowani. Tu mamy balony, tu jest ptaszek. No niestety, kochani, wszędzie gdzieś czegoś zabrakło. Kontrolne mamy LT, także kolejna pusta zdrapka. No i kończymy, bo ciemnica u mnie straszna, może nie będziecie za dobrze widzieć. Mam Paradiso z numerem 21. Część symboli naddrapana, żadna linia się nie utworzyła. Także sprawdzamy kolejne. Szukać będziemy teraz foto i liść. Tu mamy liścia. Tu kolejny. Foto i liść. Dobra, mamy foto. Czy gdzieś jeszcze coś, jakiś symbol znajdziemy? Tak, jeszcze tu mamy foto. No i dobra. Dalej. Palma i tęcza. Tutaj mamy palmę. Tu mamy tęczę. Tu jest palma. Tu kolejna tęcza. I jeszcze jedna tutaj. No tutaj w tej zdrapce też niewiele brakuje, ale wiecie, to niewiele. To czasami znaczy zupełnie inaczej. Dobra, mamy parasol. Parasol mamy tutaj. Tu blokuje nas flaming, blokuje nas torba. Parasol, parasol. Ok, tu nie widzę, tu nie widzę. Tu mamy jeszcze na dole. No i dobra, to by było na tyle. Więcej symboli już nie mamy. Wychodzi na to, że zdrapka jest pusta. Kontrolne nam to potwierdzają. Także kolejny miks, który, kochani, dla Was przygotowałam, okazał się pustym miksem. Zostaliśmy z jedną wygraną zdrapką. Nie zawiodła gwiazdka z nieba. Dała co prawda zwrocik, czyli 5 zł, no ale zawsze to odcinek, który nie kończy się zupełnym zerem. Piątak na pomnożenie. Także walczymy dalej, bawimy się dalej i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa!